Witam Państwa serdecznie na wernisażu prac pani Joanny Bruździńskiej, naszej bolesławianki, <clears throat> zafascynowanej sztuką. Jej pasją jest malarstwo, rzeźba i fotografia, ale szczególnie upodobała sobie rzeźbę. Pozwolą Państwo, że zacytuję panią Joannę. Sama o sobie mówi tak, że ceramika jest sztuką, która mnie urzekła i wciąż zaskakuje. Łączy w sobie wszystkie cztery żywioły, z których największą rolę odgrywa ogień. Moja rzeźba to nieskończona przestrzeń, przestrzeń uczuć, w której mogę przekraczać granice mojej wyobraźni i podróżować w głąb własnej duszy. Zatem pani Joanna, notabene moja koleżanka ze szkoły, proszę Państwa, ten rocznik to jest naprawdę dobry rocznik, prawda pani Joanna? Jest, jest samoukiem, a resztę opowie pani Joasia o sobie sama.
Dzień dobry. I dziękuję pani dyrektor, że mogłam tutaj Państwu zaprezentować swoje prace. Jest tutaj przedstawione moją pracę rzeźba, malarstwo i, i fotografia z różnego okresu mojego, mojej działalności, ale myślę, że wszystkie je spinają słowa takie jak natura, harmonia, człowiek, no też fotografia. Fotografia to urzeka mnie z tego względu, że lubię fotografować ludzi. Należę do grupy Kamery. Jest to grupa pasjonatów fotografii w Bolesławcu. Jest to takie stowarzyszenie, które działa już prawie dziesięć lat. Malarstwa to właściwie od niego się zaczęło wszystko. Moja pasja, ze względu na to, że poznałam Darka Milińskiego. Jest to artysta już sławny, który nie jest, nie dość, że jest artystą, malarzem, ale też inicjatorem różnych działań, ma mnóstwo pomysłów i, i tak mnie urzekł, że, że stwierdziłam, że też, też będę działać w tym kierunku, w kierunku sztuku, sztuki, samego rozwoju siebie i każdego dnia staram się coś zrobić dla siebie i, i stworzyć. Zapraszam do oglądania.
Dziękujemy ślicznie za te piękne słowa i zapraszamy do oglądania. Joasiu, dziękuję ślicznie za to, że wystawiasz u nas.